Wikingowie byli nieustraszonymi nawigatorami, bezwzględnymi wojownikami, a także prawdziwymi mistrzami przetrwania. W świecie, w którym surowe zimy mogły trwać miesiącami, a wyprawy morskie ciągnęły się tygodniami bez gwarancji świeżej żywności, znalezienie skutecznych sposobów przechowywania żywności było niezbędne. A jeśli chodzi o konserwację żywności, wikingowie wymyślili imponujące techniki przechowywania ryb przez lata bez ich zepsucia. Jak im się to udawało bez lodówek i nowoczesnej technologii? Jakie metody zapewniły, że zapasy żywności pozostały nienaruszone podczas długich przepraw przez lodowate północne morza? W dzisiejszym filmie odkryjemy genialne techniki konserwacji ryb wikingów i ich wpływ na kuchnię nordycką po dziś dzień. Przygotuj się więc na podróż w przeszłość i odkryj sekrety konserwacji żywności największych odkrywców północy. Rola ryb w diecie wikingów. Dla wikingów ryby były nie tylko opcją dietetyczną, były koniecznością. Żyjąc w regionie, w którym zimy były długie, a ziemia często nie była wystarczająco żyzna, aby utrzymać duże uprawy, morze stało się istotnym źródłem pożywienia. Rzeki, jeziora i rozległy Ocean Atlantycki zapewniały obfitość ryb, takich jak dorsz, śledź, łosoś i pstrąg, które były łowione w dużych ilościach w cieplejszych porach roku. Jednakże, bez możliwości chłodzenia, niezbędne było konserwowanie tej żywności, aby zapewnić przetrwanie w miesiącach ekstremalnego zimna. Wikingowie opracowali wyrafinowane techniki suszenia, solenia i wędzenia ryb, tworząc trwałe zapasy, które karmiły ich wioski, podtrzymywały wojowników przed bitwami i gwarantowały zapasy na długie wyprawy morskie. Stockfisk, ryba suszona na świeżym powietrzu, i salted fisk, ryba seloune, były powszechnie używane, ponieważ przetrwały miesiące, a nawet lata bez zepsucia. Na statkach wikingów zabierano beczki pełne suszonych i solonych ryb, aby nawigatorzy mieli dostęp do niezbędnych białek i kalorii, zapewniając siłę i wytrzymałość podczas przepraw przez północny Atlantyk. Spożycie ryb nie ograniczało się do żeglarzy. W wioskach zupy i gulasze przygotowywano z kawałków zakonserwowanych ryb, zmieszanych z korzeniami, ziołami i zbożami, gwarantując zrównoważone odżywianie nawet w okresach niedoboru. Ta zależność od morza ukształtowała nie tylko dietę wikingów, ale także ich kulturę i strategię przetrwania, czyniąc ryby jednym z podstawowych filarów cywilizacji nordyckiej. Metody konserwowania ryb przez wikingów. Bez dostępu do chłodzenia i nowoczesnych technologii, wikingowie opracowali wysoce skuteczne metody konserwowania ryb przez długi czas, gwarantując żywność podczas surowych zym i wypraw morskich. Jednym z najpopularniejszych procesów było suszenie na świeżym powietrzu, gdzie duże ilości ryb, zwłaszcza dorsza i śledzia, wieszano na drewnianych palach i pozostawiano do wyschnięcia na zimnym, suchym wietrze północnoatlantyckim.
Dzięki tej metodzie powstawał stockfisk, odwodniona ryba, która przy prawidłowym przechowywaniu mogła przetrwać lata bez zepsucia. Inną powszechnie stosowaną techniką było intensywne solenie, w którym ryby pokrywano grubymi warstwami soli, co usuwało wilgoć z mięsa i zapobiegało namnażaniu się bakterii. W wyniku tego procesu powstawał salted fisk, prymitywna wersja solonego dorsza, który do dziś jest spożywany w krajach takich jak Norwegia i Islandia. Oprócz tych metod wikingowie stosowali również podziemną fermentację, w której ryby zakopywano pod warstwami ziemi, kamieni i glonów, aby fermentowały powoli przez wiele miesięcy. Technika ta, podobna do tego, co znamy dziś jako hakarl, islandzki sfermentowany rekin, skutkowała jedzeniem o silnym smaku i intensywnym zapachu, ale niezwykle trwałym i pożywnym. W porównaniu z nowoczesnymi metodami konserwacji, takimi jak chłodzenie i zamrażanie, metody wikingów mogą wydawać się prymitywne, ale były bardzo skuteczne jak na tamte czasy. Zasada usuwania wilgoci, hamowania rozwoju bakterii i długotrwałego przechowywania pozostaje podstawą produkcji suszonych i solonych ryb do dziś. Te starożytne techniki zapewniły, że wioskom i wojownikom wikingów nigdy nie zabrakło żywności, udowadniając, że przetrwanie zależało zarówno od siły, jak i pomysłowości ich ludzi.
Gravlax, zakopana ryba Wikingo.
Jedną z najbardziej pomysłowych i długotrwałych technik konserwacji ryb stosowanych przez wikingów było stworzenie gravlaksa, peklowanej ryby zakopanej pod ziemią, zakonserwowanej solą, ziołami i naturalnym ciśnieniem. Nazwa pochodzi z języka staronordyjskiego, gdzie grav oznacza zakopać, a laks oznacza łososia. Technika ta narodziła się z potrzeby zachowania jadalności ryb przez długi czas, szczególnie w surowe zimy i podczas wypraw morskich. Wikingowie czyścili ryby, pokrywali je gruboziarnistą solą, a czasem dodawali koper, jałowiec lub inne lokalne zioła, aby wzmocnić smak. Ryba była następnie owijana w korę drzewa lub rustykalną tkaninę i zakopywana w płytkich dołach w pobliżu zimnych strumieni lub przykrywana kamieniami, gdzie fermentowała powoli przez tygodnie lub miesiące. Rezultatem było niezwykle pożywne jedzenie, bogate w białka i niezbędne tłuszcze, zdolne do utrzymania wojowników i nawigatorów podczas ich epickich podróży. Oprócz swojej trwałości, gravlax oferował kluczową zaletę dla przetrwania. Był lekki, nie zajmował dużo miejsca i mógł być spożywany bez gotowania, co było niezbędne w czasach wojny lub podczas podróży, gdzie ogień nie zawsze był możliwy. Ta metoda konserwacji była tak skuteczna, że jej odmiany istnieją do dziś, zwłaszcza we współczesnej kuchni skandynawskiej, gdzie gravlax jest podawany jako przysmak z ciemnym chlebem, musztardą i świeżymi ziołami.
To, co zaczęło się jako technika przetrwania wikingów, stało się symbolem nordyckiej gastronomii, udowadniając, że pomysłowość tych ludzi polegała nie tylko na wojnie, ale także na sposobie, w jaki zapewniali sobie utrzymanie. Stockfisk. Ryba suszona na świeżym powietrzu. Wśród różnych metod konserwacji opracowanych przez wikingów, stockfisk, suszone ryby na świeżym powietrzu, wyróżniał się jako jeden z najbardziej skutecznych i długotrwałych. Technika ta polegała na wieszaniu dużych ilości ryb, zwłaszcza dorsza i plamiaka, na drewnianych palach wystawionych na działanie zimnego, suchego wiatru północnoatlantyckiego. Zimny klimat Skandynawii był idealny do naturalnego procesu odwadniania, zapobiegając namnażaniu się bakterii i pleśni. Bez potrzeby stosowania soli lub innych środków konserwujących, suszone ryby twardniały i nabierały sztywnej konsystencji i mogły być przechowywane przez lata bez psucia się. Podczas długich podróży morskich wikingowie zabierali stockfisk na swoje drakkary, okręty wojenne, ponieważ był lekki, bardzo pożywny i łatwy w transporcie. Aby go spożyć, wystarczyło połamać go na kawałki i ponownie uwodnić w wodzie lub mleku, tworząc bogate w białko pożywienie dla wojowników i odkrywców. Stockfisk nie zniknął z czasem. Do dziś tradycja ta przetrwała w Norwegii i Islandii, gdzie suszona ryba jest popularnym przysmakiem i jest wykorzystywana do przygotowywania tradycyjnych potraw. W regionach takich jak Lofoty, drewniane pale pełne wiszących ryb są nadal częścią krajobrazu, odzwierciedleniem dziedzictwa wikingów. Ta starożytna metoda wpłynęła nawet na kuchnię innych krajów. Kiedy portugalscy i hiszpańscy żeglarze odkryli stockfisk, dostosowali tę technikę do produkcji solonego dorsza, jednego z najbardziej kultowych składników iberyjskiej gastronomii. Długowieczność stockfisk dowodzi, że wikingowie nie tylko dominowali na morzach, ale także wiedzieli, jak zapewnić sobie przetrwanie dzięki inteligencji i planowaniu żywności.
Sol i dym, Techniki wędzenia Wikingo.
Wędzenie było jedną z najskuteczniejszych technik wikingów do przechowywania ryb przez długi czas, chroniąc je przed bakteriami, szkodnikami i zepsuciem. Proces ten przeprowadzano w chatach wędzarniczych zwanych röykstuer, prostych drewnianych konstrukcjach, w których ryby wieszano na palach nad ogniem o niskiej intensywności. Używano starannie dobranego drewna, takiego jak jałowiec, olcha i dąb, które nie tylko zapewniało powolne i równomierne spalanie, ale także nasycało ryby wyraźnymi aromatami i smakami. Umiarkowane ciepło odwadniało żywność, podczas gdy dym tworzył naturalną warstwę ochronną, zapobiegając namnażaniu się grzybów i owadów. Technika wędzenia była niezbędna dla społeczności wikingów, ponieważ pozwalała im gromadzić duże ilości ryb bez potrzeby chłodzenia, gwarantując stabilne dostawy białka na surowe zimowe miesiące. Wędzone ryby, takie jak łosoś, śledź i dorsz, mogły być spożywane bezpośrednio lub ponownie nawodnione w gorących bulionach i gułaszach, niezbędnych do utrzymania wojowników w cieple i dobrym odżywianiu.
Oprócz konsumpcji domowej, wędzone ryby były cennym towarem handlowym, wymienianym na metale, tkaniny i przyprawy na rynkach całej północnej Europy. Metoda ta nie zniknęła z czasem. Tradycja wędzenia ryb na aromatycznym drewnie przetrwała w Skandynawii, a potrawy takie jak R K T laks, wędzony łosoś i R K T syld, wędzony śledź, są nadal popularne. Wędzenie stało się czymś więcej niż tylko metodą konserwacji, stało się symbolem kultury nordyckiej, świadectwem pomysłowości wikingów w zapewnieniu przetrwania w jednym z najtrudniejszych klimatów na świecie. Przechowywanie i transport. W jaki sposób wikingowie przewozili ryby podczas długich podróży? Wikingowie byli mistrzami logistyki i planowania, a transport żywności był istotnym czynnikiem sukcesu ich wypraw handlowych, kolonizacyjnych i rabunkowych. Konserwowane ryby były jednym z najważniejszych zapasów podczas tych podróży, ponieważ zapewniały niezawodne źródło białka i niezbędnych tłuszczów, zapewniając wojownikom energię podczas przepraw morskich, które mogły trwać tygodnie, a nawet miesiące. Aby zapobiec zepsuciu, wikingowie stosowali trzy główne metody przechowywania: drewniane beczki, skórzane worki i skrzynie uszczelnione żywicą. Beczki były powszechnie używane do przechowywania solonych i wędzonych ryb. Wykonane z dębu lub jesionu. Pojemniki te chroniły ryby przed wilgocią i pomagały regulować temperaturę wewnętrzną, zmniejszając ryzyko zanieczyszczenia. Wodoodporne skórzane torby były natomiast lekką i praktyczną opcją do przenoszenia mniejszych porcji suszonych ryb, które można było łatwo rozdzielić między załogę. Z kolei drewniane skrzynie uszczelnione żywicą zapewniały dodatkową warstwę ochrony przed kontaktem ze słoną wodą morską, gwarantując, że zapasy pozostaną nienaruszone nawet w niesprzyjających warunkach. Wewnątrz drakkarów, statków wikingów, żywność była zorganizowana strategicznie. Suszone lub wędzone ryby umieszczano w podwyższonych przedziałach, aby uniknąć kontaktu z wodą gromadzącą się na dnie statku. Ponadto wikingowie przechowywali aromatyczne zioła i suszony mech obok ryb, aby wchłaniały wilgoć i odstraszały szkodniki. Podczas postojów na nowych lądach podróżnicy korzystali również z okazji, aby o swoje zapasy, łowiąc i wędząc więcej ryb, aby upewnić się, że ich nie zabraknie. Zapasy te nie tylko zapewniały wikingom przetrwanie na morzu, ale także służyły jako waluta.
Solone i wędzone ryby były wysoko cenione na rynkach zagranicznych, dzięki czemu Wikingowie mogli je wykorzystywać do nabywania metali szlachetnych, tekstyliów, a nawet niewolników.
Dzięki tym metodom przechowywania i transportu wikingowie byli w stanie eksplorować od Islandii po Konstantynopol, utrzymując swoich wojowników dobrze odżywionych i zawsze gotowych do kolejnego podboju. Wpływ kulturowy. Dziedzictwo technik wikingów w dzisiejszej kuchni nordyckiej.
Wikingowie nie tylko zapewnili sobie przetrwanie poprzez konserwowanie żywności, ale także pozostawili kulinarne dziedzictwo, które wciąż przetrwało we współczesnej Skandynawii. Wiele z opracowanych przez nich metod, takich jak fermentacja, wędzenie i solenie, dało początek kultowym nordyckim potrawom, takim jak lutefisk, rakfisk i gravlax. Te tradycyjne potrawy są bezpośrednim dziedzictwem czasów wikingów, kiedy konserwowanie ryb na długie podróże lub na surowe zimowe miesiące było niezbędną koniecznością. Lutefisk, na przykład, to norweskie danie składające się z suszonej białej ryby, zwykle dorsza, która jest ponownie nawadniana w roztworze wody i sody kaustycznej, co zmiękcza jej mięso i pozostawia galaretowatą konsystencję. Metoda ta ma swoje korzenie w zwyczajach wikingów polegających na ekstremalnym suszeniu, co pozwalało na przechowywanie ryb przez lata bez zepsucia. Typowy dla Norwegii rakfisk to ryba, która jest fermentowana przez miesiące, a nawet rok, co jest tradycją sięgającą czasów wikingów, którzy chcieli przechowywać żywność bez chłodzenia. Jej mocny smak i intensywny aromat są nadal cenione przez wielu w regionie. Innym przykładem jest gravlax, łosoś peklowany w mieszance soli, cukru i kopru, stworzony w oparciu o starożytną praktykę wikingów, polegającą na zakopywaniu ryb w piasku w pobliżu wybrzeża w celu fermentacji. Metoda ta nie tylko konserwowała żywność, ale także zmieniała jej smak, dając w rezultacie miękką rybę o wyrafinowanym smaku. Dziś gravlax jest jednym z najbardziej wyrafinowanych dań kuchni skandynawskiej, serwowanym w restauracjach haute cuisine i uważanym za przysmak na całym świecie. Oprócz znaczenia gastronomicznego, żywność ta stanowi kulturowe połączenie z przeszłością wikingów. Tradycja spożywania peklowanych, suszonych lub fermentowanych ryb pozostaje silna w Szwecji, Norwegii, Danii i Islandii, zwłaszcza podczas sezonowych uroczystości i festiwali historycznych. Potrawy te symbolizują odporność i pomysłowość wikingów, którzy przekształcili podstawowe techniki konserwacji w prawdziwe kulinarne arcydzieła. Chociaż czasy się zmieniły, szacunek dla tradycji kulinarnych wikingów pozostaje, pokazując, że ich wpływ wykracza daleko poza sagi i pola bitew. Jak wikingowie nauczyli się i udoskonalili te techniki? Wikingowie nie wynaleźli technik konserwacji ryb od zera, ale raczej uczyli się, dostosowywali i doskonalili metody na przestrzeni wieków. Ich koczowniczy styl życia, oparty na żeglowaniu, plądrowaniu i handlu, wymagał niezawodnych sposobów konserwowania żywności, a dzięki kontaktom z innymi ludami przyswajali nowe strategie, aby zapewnić, że ich zapasy przetrwają miesiące, a nawet lata. Szlaki handlowe wikingów rozciągały się od Skandynawii po Azję Środkową, przechodząc przez ziemie takie jak Szkocja, Irlandia, Islandia, Grenlandia, Rosja, a nawet Cesarstwo Bizantyjskie.
W każdym miejscu obserwowali i testowali sposoby konserwowania żywności, wprowadzając nowe techniki podczas eksploracji odległych terytoriów. Od ludów celtyckich i germańskich wikingowie nauczyli się, jak ważne jest intensywne solenie, niezbędna praktyka do utrzymania mięsa i ryb w stanie jadalnym przez długi czas. Od ludów Europy Wschodniej i Azji przyswoili sobie koncepcję fermentacji, aby tworzyć konserwowaną żywność bez potrzeby stosowania dużej ilości soli lub ciepła. Sama praktyka wędzenia była czymś, co z czasem udoskonalili, używając różnych rodzajów drewna, aby zmienić smak i zwiększyć trwałość suszonych ryb. Kolejną ważną nauką było wykorzystanie mchów i aromatycznych ziół do przechowywania, ponieważ pomagały one wchłaniać wilgoć i odstraszać szkodniki. Koczowniczy i pełen przygód styl życia wikingów zmusił ich również do ciągłego doskonalenia tych technik. Ponieważ musieli spędzać tygodnie na morzu lub lata zakładając odległe osady, nie mogli polegać na świeżej żywności. Rybacy wikingów udoskonalili więc procesy, aby zminimalizować ilość odpadów, lepiej kontrolując suszenie i wędzenie na świeżym powietrzu. W ekstremalnie zimnych regionach, takich jak Islandia i Grenlandia, nauczyli się, że wieszanie ryb w wentylowanych miejscach przyspiesza proces suszenia bez potrzeby stosowania soli, co zaowocowało takimi technikami jak hardtackfish, ryba utwardzona przez zimno i wiatr. Każda nowa wyprawa i kontakt kulturowy przynosiły możliwości poprawy konserwacji żywności, dzięki czemu wikingowie stali się mistrzami sztuki konserwowania ryb w celu przetrwania. Nauka ta nie tylko pozwoliła im podbić nowe ziemie i zdominować szlaki morskie, ale także pozostawiła trwałe dziedzictwo, wpływając na kuchnię nordycką do dziś. Techniki konserwowania ryb opracowane przez wikingów nie były tylko kwestią konieczności, stanowiły prawdziwą sztukę przetrwania. Poprzez suszenie na świeżym powietrzu, intensywne solenie, wędzenie, a nawet podziemną fermentację, Nordycy zapewniali, że ich zapasy wystarczały na miesiące, a nawet lata, pozwalając im odkrywać nowe ziemie bez obawy o głód. A co najbardziej imponujące, wiele z tych technik jest nadal stosowanych w krajach skandynawskich. Od gravlaxa, który stał się wyrafinowanym daniem, po tradycyjny stockfisk, praktyki te żyją i są częścią tożsamości kulturowej Europy Północnej. A teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek próbowałeś ryb zakonserwowanych w ten sposób? A może znasz inne ciekawe techniki konserwowania żywności? Skomentuj poniżej. A jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić i podzielić się nim z kimś, kto również kocha historię i przetrwanie. Do zobaczenia następnym razem.